I teraz to się rozumie. Siemano. Dlaczego to się tak dzieje? Wow. Sorry za takie coś, ale to była szybka ponowne uruchomienie. Jakieś tu problemy mamy. Nie wiem dlaczego. Ale jest ogólnie chyba spoko. No jestem ciekawy. Wczoraj update'u niestety nie było. Nie wiem dlaczego. Ale dzisiaj jest to bardziej prawdopodobne niż wczoraj, więc zobaczymy, co się stanie. Okej. No, działa. Dobra. To lecimy. A może już jest update? Kto wie? Nikt tego nie wie. Uwaga! Uwaga! A! Eh. Nie, nie ma. Nie, dobra. Tak sobie tylko wymyślam. X D. Dobra. Zobaczmy. Jestem ciekawy, czy będą lagi. Czy może ich nie będzie. Dobra. Jest live już. Nie. Dobra. Dwie osoby, siema. Siemano. Już kod ten jest udostępniam. Dobra. Macie tu, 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 tu. Kod. Witam, witam bardzo serdecznie. Chyba w coś zagramy. Dobra. Lecimy z gierką. Bo to trzeba coś zacząć grać. Bo jakiś miałem tutaj błąd przed chwilą. Dobra. Pogromca zadymy. Halo, Leon, może byś pomógł coś.
Jesteś ode mnie? O, jesteś, dobra. Trzy osoby, dzień dobry, witam. Tak wcześniej trochę live, a potem bym, znaczy no może bym zrobił, ale teraz tak mi się zachciało zrobić tego live'a. Dzień dobry, zwijam cuby. Nara. Hej, troll. To było niezłe. No chodź. Chodź tu, cztery osoby, witam bardzo serdecznie po raz trzeci. A w sumie po raz czwarty. A w sumie po raz trzeci. A w sumie to żegnam, bo nie ma mnie na tej mapie. Ale plus siedem, bardzo fajny start. Możecie wbić, nie? Polecam bardzo. Klubik. Co? Jak usunął Lone Star i Takedown? E? Nie czaję. W aktualizacji usunął Lone Stara? Siema, Gandalf. Oglądasz? Heja, heja. Dobra. Lecimy, dawaj. Brakuje mi kilka puchareczków do megaboxika, więc dzisiaj trochę nadgonimy. No i dostanę darmowego, nie? Bo tutaj będzie super zmiana. Co ty tu piszesz? Tylko nie można pisać. No nie można, Gandalf. Słuchaj, wiesz co? Yy, to dlatego nie można pisać, bo ja tu muszę pokombinować, bo mi się komentarze wyłączy. Dobra, na Discordzie ci wytłumaczę. Dobra? Na Discordzie sobie pogadamy. To ci powiem, o co chodzi. Tak ogólnie z tym. Pyk. W następnym live'ie może będzie można pisać. Prawdopodobnie będzie można pisać na czacie na żywo. Więc... Hello. Hello, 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 hello. O, bye. Bye. No Gandalf, idź po soka. Albo nie, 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 nie idź, nie idź. Stój w krzaku. Stój.
Jezus Maria, po co ty żeś się pokazywał? Elo! Elo! Zdążę! Mam! Wziąłem! Czy to nie ja? Chyba wziąłem, ale no, to nic nie dało niestety. Oj, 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 oj. Dobra. Mm. Dobra. Zrobimy takie nowe duo. Ach. Ja bym chciał, żeby ten mister P był rzadki po prostu. Co się stało? Co tu się odwaliło? X D. Dwie osoby. Hello. Ej, ale... Co tu się odwaliło w tym momencie? No. Dobre to było. Ja nie mogę. Easy win. Witamy kogoś. No witamy. Nie wiem, może jakąś zadymkę zagramy? Z kimś. Daj zadymę. Dziękuję. Bo teraz tego. Jezus Maria, no jak dwie osoby? X D. Ej, a weź zaproś. Aha, nie, bo to się ten zde... steguje. O, no zostaw, kurde. No zostaw to zapro, zostaw. O, i się tam to stegowało. Dobra, dawać. A nie, nie dawać. Gdzie? Max. Brrr, moja ulubiona postać na zadymę. Jedna z ulubionych to jest. Aha. No kurde. Dobra, czekaj, zmienię. Nie Jazzy. Poza. Rosalia. Co tu oni piszą? Żadne zbiory. Gramy zadymę albo duo. Bo to nie ma sensu tak.
Siema. Jak tam? Ręka mnie boli. W ogóle. Trzy osoby, dobrze widzę? Dobrze widzę. Dobra, wjeżdżam. Ostro. O, jednak oni wjeżdżają ostro. Ała. Ostatnio się przeciąłem. Dlatego mnie boli. A w sumie to nie ja sam się przeciąłem. Bo to mnie przecięła szafka. I dalej mnie to boli. Chociaż to się przecięło z trzy dni temu. Albo cztery. Widziałem cię, Leon. No wreszcie ktoś nas ogląda. Siema. Wow. Co się stało? Nie. Lol. Carlo. Właśnie, może ja sobie wezmę Carlo. Czy to zły pomysł? Czekajcie, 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 czekajcie. Zasugerujmy mu tego. Nie Crowa, tylko gdzie on go ma? No, o, Mortis. To ja sobie szybko wezmę B. Jestem już na live. Nie gram, bo mam go, żeby nie... Okej. To ja sobie wezmę Mortisa. No tak, Nymyny jesteś na live. Możesz w sumie wbić. Cztery osoby, siema. To jest rekord. Nigdy nie było pięć osób, nie? Na, na, naraz na tym live'ie. W sensie, no nie tylko na tym. Kogo ja wziąłem? Mortisa. O Jezus Maria. Uuu. Bejtujemy. Bejtujemy Spajkiego. Pięknie. Zbejtowane. A jednak nie. No jak jej podałem jeszcze, no. Nie wierzę w to. W ogóle czasami mi się wydaje, albo są takie lagi czarne. Aaaa!
Der echte bra. Można i tak. No dlaczego on tej piłki nie wziął? Co za noob. Trzy osoby. Ktoś wyszedł. Trudno. Oh yeah, yeah. Elo. Dlaczego odszedł? Dobra, kij. Nie, nie muszę spadać. Wow. Nie Mortis, Rico, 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 Rico. Ah, o, mam cię. Chodź. Nie wiem, czy kogoś mi zaproponowałeś, Gandalf, ale najwyżej w kolejnym meczu wezmę. Bo teraz już Ricochet wjeżdża z grubej rury. Chodź tu. O, dostał. O, dostał. O, kolejny raz. O, jak miło. Jak miło patrzeć, jak ty giniesz. Ła, co? Ale chamstwo. No poczekaj na mnie, poczekaj. Czy... O, dwie łapy, thank you. Very much. Dobra. Cze, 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 cze. No, dobre to było. Gościu! Co ty robisz nią? Brawo. Teraz wszyscy giną. Oprócz, no wszyscy, dosłownie wszyscy, bo ja też. To jest! Cztery osoby. Ta, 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 ta. Mm. Maria. Ktoś nas ogląda. I nie tylko na live'ie. No Elko. Elko, Elko. Uhu! Ale jazda. Dobre. Uhu! To było pięć osób! Jest rekord! Dzień dobry! Jest! Je, je. U, u. Aż to zrobię zrzut ekranu. Jest! Wiedziałem, że kiedyś się uda.
Pięknie, dziękuję. Dziękuję pięknie, jeszcze łapkę zostawił. No, no bierzcie z niego przykład. Pozdro ten, który yy, był jako piąty i pozdro dla wszystkich. Sześć osób? Jedna łapka w dół. Ale sześć osób? No ludzie, no bez przesady. Wow. Ten live jest... Wow. I to się trzyma. Kurde. Czemu, czemu tylko mi daliście łapkę w dół? To jest pytanie, czy ktoś to znajomy zrobił chamsko, czy komuś się po prostu ten live nie podoba. Nie? Łapka w górę czy w dół? Oto jest pytanie. Dobra. We have it. We have it. Dobra. Trudno. Jakoś zniosę tą łapkę w dół. W końcu nie tylko się dostaje łapki w górę, więc bardzo dziękuję, że zostawiłeś tą łapkę w dół. To jest moja druga łapka w dół na kanale, więc... O, trze- o, dziękuję. Dziękuję. Czyli ktoś to chamsko zrobił, czy tak naprawdę mu się po prostu live nie podobał? Myślę, że to ktoś z moich znajomych. Może nie w Brawlu, ale tak... O, trzy osoby, ale się z tego... No ale sześć osób było, no to, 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 to jest uwiecznione już. To jest niesamowite. O, dwie... No czemu wy mi dajecie tą w dół, a w górę? Nie, to jest ktoś z mojej klasy ze szkoły, na stówę. Albo z klanu. Przyznać mi się. Albo na czacie klanowym, albo na tym. Albo na grupie klasowej. Jeżeli kto, ktoś jest, jeżeli to jest ktoś z was, nie? Cztery osoby się ma. Ale naprawdę. Bo ja coś czuję, że to jest ktoś z moich znajomych. Że mi tak zostawia... O, w dół. Nie, to na pewno jest któryś z moich znajomych. Ej, weźcie się przyznajcie na jakimś czacie. Obojętnie którym. Ja zaraz sprawdzam czat klubowy, nie? Ktoś to robi mi chamsko. Eee. To nikt z klanu? A dziwne. Aha. Pozamiatane.
Chodziło o ten chyba meczyk poprzedni, bo miał dwadzieścia dwa cubesy, to się nie dziwię. Cztery osóbki. No powiem, mój kanał robi się coraz lepszy. Tylko dalej ta jedna łapka w dół jest. Dlaczego? Dlaczego? No dobra. Dobra. Nie. Uj, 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 a leżę. Pa. A ty... No Gandalf. Ej, daj mi zagrać. Daj mi zagrać bi. No ja miałem mu zasugerować. Dobra. Wiesz co, weź... Nie. Pff. Może ktoś się przyznał? Nie, Rockstar jakiś wszedł do klubu. No, może być Ricochet? Nie może być. A, to ja wezmę tą B, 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 B. Heja, wow. Ale czekaj. X D. No, nikt się nie przyznaje, a ja potem sprawdzę czat ten kla klasowy. Ja, ja myślę, że ta łapka w dół jest od znajomego. Po drugie, wątpię, żeby jakieś obce osoby mnie w tym momencie oglądały. Być może ktoś jest taki w tym gronie. Boom! Ło, Jesus! No to nas porobili ładnie. Cztery osoby witają.
Mm.
Co się stało? Co tu się odwaliło w ogóle? Czekaj, ja, ja biorę Max. Co się stało, Max? Wa, wa, wa. Spoko. Luzik. Dobra.
In, in. Dobra, porobiony na luzie w ogóle. Ła, nie, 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 nie. Ła. Dobra, dojeżdżam. trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden. Elo. Co się stało w tym momencie? Mm. Co się w tym momencie tutaj odwaliło? Przepraszam bardzo. Okej, okej. Siemka. Ja biorę. Ej, ile zadaje max? O, dużo. Fajnie. Na soku. O, trzy łapki w górę i jedna w dół. Wow. Myślałem, że ktoś zmienił, ale to jednak ktoś inny po prostu zostawił w górę. No ale dobra. Jest okej. Sześć osób było. To jest osiągnięcie życia, naprawdę. Najwięcej osób na live'ie. Na świecie normalnie. Kij, że jacyś youtuberzy mają po dwa tysiące ludzi, ale ja miałem sześć osób naraz. To, to, to jest więcej. To jest osiągnięcie. Leon leży. No Gandalf, powiem tyle. Jest spoko. No. Zginę od trutki. A jednak nie. Myślałem. Ale się myliłem. Oj, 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 oj. Leżysz, typie. Yeah. Plus dziewięć. Plus dziewięć. To jest sztos. To jest sztos. Dobra, ostatnia gierka i kończymy live'ika. No dawaj, ostatnia giereczka na live'ie. Dobra. Mm, mm. Ła! Ty nie, zginę już. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Naprawdę. Tu ktoś jest? Że tak sprawdzasz? A, jest. Tarka. Siema. O, jak ja mam dużo H P. Nie ma to jak mieć tak dużo H P jak ja.
Po ile on bije? O, nie wiem. Nie, nie, nie chciałem tego sprawdzać. On bije po tysiąc na strzała, tak? Z tego, co widziałem. Pięć osób, witam. Znowu fajny wynik. I dwa spektaty w Brawlu. Nieźle. Nieźle, nieźle. To jest Piper. No. No. A ja leżę w tym momencie. Bo ta na blisko zadaje dwa tysiące. No to sorry. No to, to, to nie jest takie proste, nie? Wiem, że niektórzy z was by porobili na luzie ją, ale sorry. Dobra. Trzy spektaty naraz. Uuu. Nieźle. Dobra. Chyba kończę. Dobra. No to to by było na tyle z tego live'a. X D. Dlaczego mi się przeglądarka wyłączyła? O lol. Dlaczego tak? What? No tak, tak.